Urodziłem się w Poznaniu, jestem pierwszą pyrą w, w rodzinie. Poznań był naturalnym wyborem dla mnie, aby tutaj działać. I jeżeli chodzi o moją pracownię, Poznań przez znajomości też różnych innych pracowni pomaga mi w zgłębianiu, jeżeli chodzi o, o tajniki rzemiosła właśnie, tak jak drewno, ceramika i inne sprawy. Zdolności manualne mogę mieć trochę po mamie, która lubiła bardzo ma- malować i cały czas wrażliwa jest, jeżeli chodzi o sztukę i niewątpliwie, gdy byłem mały, pokazywała mi świat od tej strony też i zaraziła mnie tą wrażliwością. Jestem pierwszą osobą, która stara się iść taką, taką ścieżką, żeby, żeby samemu coś wytwarzać. Jeżeli chodzi o guziki, zakorzenienie u mnie można powiedzieć, że wyszło przypadkiem trochę. Ponieważ kiedyś, jak byłem jeszcze na studiach, bodajże na czwartym roku, moja pani profesor opowiadała nam, że jej koledzy przez trzy lata projektowali guziki właśnie, co było dla mnie trochę śmieszne wtedy. I jak gdyby po parunastu latach sam podjąłem ten temat. Paręset lat temu guziki były uważane za symbol statusu też. Bardziej zbliżone były do pracy biżuteryjnej. W tej chwili guzik, na, na guzik patrzymy tylko przez perspektywę, czy możemy z- zapiąć coś nim, czyli funkcji. Chciałbym troszeczkę przywrócić ten starszy, powiedzmy, czar tego malutkiego przedmiotu. Myślę, że w tej chwili jest mała grupa osób, która może postrzegać guzik jako coś więcej. To jest cały czas produkt bardzo niszowy, ro- robiony ręcznie też, przez to jest inna skala i pod zamówienia. Guziki, które robię u siebie w pra- pracowni, przede wszystkim są z drewna. Główna część to jest, to jest, to jest właśnie drewno. Później, jeżeli chodzi o element ozdobny, element wyróżniający je, to może być skóra, może to być masa ceramiczna z węglem w środku, bądź z innymi drobinkami innych materiałów. Może to być też tkanina, albo ostatnio robię też próby z papierem i w najbliższym czasie myślę, że będzie możliwość też podjęcia współpracy z pracownią kaligraficzną z, z Poznania, która właśnie będzie prawdopodobnie mi pomagała w elementach z papieru. Wydaje mi się, że chęć zdobywania nowej wiedzy wynika z tego, jaki jestem. Lubię po prostu cały czas poznawać coś nowego i nie tylko w, w sprawach, jeżeli chodzi o guziki. Zająłem się guzikami również prze, przez to, że z wykształcenia jestem po wzornictwie przemysłowym. Projektuję również meble. I na początku plan był, żeby właśnie otworzyć małą pracownię z meblami. To było już dawno, dawno temu.
Niestety, jeżeli chodzi o, o meble, jest inny proces, inne maszyny, jest to o wiele większa skala raczej. Przez te wszystkie lata projektowałem cały, cały czas meble, wnętrza również, ale głównie jak gdyby czerpię radość z, z mebli. Chciałem robić coś, co będę mógł ro, ro, wykonywać samemu też, samodzielnie i przy tym zdobywać wiedzę, którą będę mógł wykorzystać później w projektowaniu mebli właśnie. Guzik dla mnie jest idealną rzeczą pod tym względem, ponieważ uczę się zarówno pracy ręcznej z drewnem, jak i pracy z, z maszynami. Oczywiście te maszyny są w innej skali niż przy meblach, ale, ale cały czas pewne podobieństwo jest. Czyli łączę zdobywanie wiedzy, którą mogę wykorzystać na przykład w meblach, z przyjemnością, ponieważ uczucie, że wychodzi coś spod własnych rąk, naprawdę jest bardzo przyjemne w moim przypadku. W mikroskali i w guzikach największym problemem była powtarzalność, ponieważ wykonanie dwóch takich samych mniej więcej guzików jest stosunkowo proste, ale już paru, parunastu nie. Na początku miałem bardzo duży kłopot, jeżeli chodzi o właśnie o powtarzalność, ale w przypadku, aby nie były krzywe, zajęło mi to tro-, trochę czasu, ale cały, cały proces byłem w stanie ulepszyć aż do tego momentu, że w tej chwili odpadów mam w sumie tylko z dziesięć procent. To już jest naprawdę dobrze. Sam chciałem znaleźć jakieś ciekawe guziki dla siebie, ponieważ projektuję też troszeczkę spodnie i niestety nic takiego nie było na ry- rynku i wtedy postanowiłem, że a, a może spróbuję sam coś zrobić ciekawego. W moim mniemaniu nie jestem stuprocentowym rze- rzemieślnikiem na, na pewno. Bardziej wydaje mi się, że jestem fascynatem dłubania w czymkolwiek. I tak bym to ujął. Moim zdaniem moda na wyroby rzemieślnicze od paru lat, która jest na świecie, zdecydowanie może mi pomóc tutaj. Aczkolwiek cały czas to jest tak nietypowy produkt, że ta, ta moda pomoże mi, ale nie napędzi na, na pewno całości. Przyszłość mojej pracowni z guzikami raczej widzę w ten sposób, że nie chciałbym, aby to stało się pro-, produkcją masową. Cały czas bym chciał być przy tym, czyli, czyli ta na-, namacalna część mojej pracy, która daje mi dużo przyjemności tutaj. I jeżeli chodzi o ich odbiór, zależy mi na tym, żeby, żeby ludzie, którzy kupują je, żeby przede wszystkim to sprawiało im dużą przyjemność, że mają coś, co, co podoba się naprawdę im. Nie tyle czym się mogą chwalić, ale co podoba się im, co po prostu oddaje jak gdyby ich osobowość, ponieważ w guzikach możemy z- zrobić projekt na życzenie klienta też. Czyli to może być naprawdę wszystko, co klient chce. Od, od takich spraw jak inicjały, po jakieś Rysuneczek, może nawet mały cokolwiek. Staram się namówić ich na coś ciekawszego, ale, ale tutaj no niestety sama decyzja na guzik ode mnie już jest dużym przełomem u nich. Więc na razie z takich specyficznych projektów to, to powiedzieć mogę, że miałem kolega mój zamówił dla dziewczyny swojej, która gra na wiolonczeli, guziki z, z kluczem wiolinowym. Taki po prostu projekt, projekt chciał. Wykonując guziki, korzystam niewątpliwie z podejścia do, do guzików, która była dawno, dawno temu. Jeżeli chodzi o sam proces, robię sporą część tutaj prac re- ręcznie, ale ułatwiam sobie oczywiście nowinkami techniki, że tak to nazwę, rzemioślne. Czyli jeżeli chodzi o sam produkt, jestem bardziej w tym, co było dawno, dawno temu. Jeżeli chodzi o sam proces wytwarzania ich, no jednak jakby nie było, jestem bliżej nowoczesności. Przyznam, że najbardziej nastawiony jestem na osoby przede wszystkim otwarte, świadome siebie, osoby, które chcą się w jakiś sposób delikatny, nieraz też wyróżnić, pokazać siebie. Takie osoby myślę, że, że są moim tak zwanym idealnym klientem. Pracuję również z zakładami krawieckimi, na razie tylko w Polsce, ale, ale w planach oczywiście jest też wyjście na, na zachód. Przede wszystkim to są zakłady krawieckie, które w jakiś sposób znam, czyli albo sam szyłem coś u nich, al, albo po prostu znam je przez moich znajomych też z, z polecenia. Zakłady wyróżniają się bardzo wysoką jakością, to, to na pewno, ale również wykonywaniem różnych projektów, poczynając od garniturów, czyli tak zwanego bespoke, kończąc na strojach do teatrów i właśnie tam te guziki moje czasami mogą się spra- sprawdzić i też czasami klient zdecyduje się na nie. Z guzikami widzę, że to jest stosunkowo trudny produkt, czyli cały czas przedzieram się gdzieś, żeby go promować. W zależności od tego, jak ta droga dalej będzie postępowała, myślę, że wtedy będę mógł stwierdzić, czy, czy to jest też dobra droga, czy może jednak minimalnie warto odbić w którąś stronę, żeby coś tutaj zmienić. Zakorzenienie dla mnie to niewątpliwie wspomniana parę razy wrażliwość, przez to patrzenie specyficzne dość na świat, dostrzegania różnic nawet w małych, na, na pozór nieistotnych sprawach.